Salam, salam alejkum z Kirgistanu. Udało nam się dotrzeć. To moja piąta i w sumie ostatnia republika z Sowiet Stanów, także już od początku, od poranka mi towarzyszyły takie chwile napięcia, takiego dreszczyku emocji. No i trzynasta była republika Z S R R.
Wraz z przekroczeniem granicy kirgiskiej zmieniło się dosłownie wszystko. Ludzie, landszaft za oknem, jedzenie. No niesamowity przeskok z tych poprzednich dwóch republik. Otoczenie nabrało bardziej mongolskiego charakteru i tylko wspólna historia Wielkiego Sojuzu wydaje się scalać kulturowo te pięć Sowiet stanów.
Wracamy po krótkiej przerwie, tym razem z ziemi kirgiskiej. No i od razu na pacę pierwszego złapanego stopa. Generalnie, żeby dostać się z Tadżykistanu, tutaj musieliśmy przekroczyć jeszcze granicę z Uzbekistanem i nieco poruszać się po, po Kotlinie Fergańskiej. I z miejscowości Andidżan, takiej całkiem sporej zresztą, jakieś trzydzieści minut drogi od tej miejscowości jest granica do przekraczania e, pieszego, z tego co kojarzę. Tam nie, nie tam, Mati, było, było tam, była tam możliwość przekraczania samochodami? Chyba nie. To jest piesza, jest piesza granica. Jakbyście byli w Kotlinie Fergańskiej i chcieli jechać na Biszkek, to niekoniecznie musicie się kierować na Osz. My tak chcieliśmy na początku zrobić, ale czas stopowania, czy generalnie poruszania się samochodem z tej granicy w Osz jest znacznie wydłużony. To jest dobry pomysł, jeśli macie na przykład w planie lot z Osz do Biszkeku. Są takie loty, kosztują w granicach stu pięćdziesięciu złotych za, za bilet. Można je spokojnie kupić poprzez stronę internetową, tylko trzeba się zdać sobie z tego sprawę, że one są dosyć szybko wyprzedawane, ale są praktycznie codziennie loty. Natomiast jeśli, jeśli chcecie na przykład tak jak my stopować od granicy z Uzbekistanem aż do Biszkeku, czy do Issyk Kul, no to jest fajna granica piesza. Tutaj nazwa się teraz wyświetli na pasku. Generalnie jest bardzo przyjemna, łatwa w obsłudze, komfortowa, kompatybilna. Kasę wymieniliśmy i to, co jeszcze mieliśmy w portfelu z, z hajsów z Uzbekistanu i dolary wymieniliśmy po stronie uzbeckiej. Eee, no i co? I generalnie była mała kolejka na granicy, ale lokalsi nas przepuści-, przepuścili, byliśmy jedynymi turystami. Także z automatu dostaliśmy status Uprzywilejowanych mocno. No i tak samo po stronie kirgiskiej zero problemów. Welcome in Kirgistan to były pierwsze słowa pogranicznika. E, bardzo, bardzo fajnie. Na granicy już, czy po stronie kirgiskiej już w ogóle bomba, bo jest kantor. E, także nie trzeba się chrzanić tam z wymianą waluty, jeśli jeszcze mielibyście jakoś w portfelu. Można też kupić sobie <clears throat> od razu simkę za jakieś sześć i pół dolka z opcją nielimitowanego internetu i, i dzwonieniem do ludzi z numerem, z numerami kirgiskimi, także bomba. Generalnie teraz jedziemy już stopem, mamy jakieś trzysta kilometrów do pierwszego celu, Issyk Kul, drugie po Issyk Kul, największe jezioro w Kirgistanie na wysokości trzech tysięcy metrów, no cały dzień praktycznie przed nami drogi. Na razie mamy taką śmieszną furmanę z blachy, nie wiadomo ile będzie możliwości, że tak powiem, <laughs> podziwiania terenu, ale nie jest źle, no mamy jakąś fajną rodzinkę na razie, która, która nas tutaj e, wiezie, nie wiem, nie wiem za bardzo gdzie nas wiezie i ile nas wiezie, ale nas wiezie, także jesteśmy w ruchu, to najważniejsze. Mati, jak się czujesz jako zdobywca trzynastej Republiki Z S R R, byłej Republiki Z S R R? Chciałbym ci w tym momencie pogratulować.
Dziękuję bardzo. Coraz bliżej końca, coraz bliżej końca.
Ostatni, ostatni Sowiet stan tutaj z interioru azjatyckiego.
Dokładnie, dokładnie.
Kaukaz zrobiony. Powiedz mi, jakie jeszcze zostały republiki na twoim koncie do odhaczenia z tych piętnastu?
Piąty Sowiet stan Azji Centralnej, także zrobiliśmy to. Tobie też pogratuluję przy okazji. Piętnasta była Republika Radziecka, zostały mi dwie. E, Mołdawia oraz Białoruś, co może być problemem w najbliższym czasie, ale myślę, że kiedyś, kiedyś będzie to do zrobienia.
<clears throat> No, a jeśli chodzi o sam koncept na wylocie, no to zrodził się pomysł w dwa tysiące czternastym roku, jak po raz pierwszy udałem się na Kaukaz, był Azerbejdżan. I wtedy Azerbejdżan był takim kierunkiem naprawdę, nie jakimś hardkorowym oczywiście, natomiast był kierunkiem mocno niepopularnym w tamtych czasach. No i to moje pierwsze zderzenie z kulturą wschodu, jednocześnie z kulturą Kaukazu. To wszystko było takie inne, takie niesamowite, a jednocześnie był wspólny mianownik w postaci jakiejś kultury, jakiejś, jakiegoś zrozumienia. Ale już wtedy zacząłem rozumieć, że powinienem wykorzystywać to, że się urodziłem w Polsce, że moi rodzice żyli w komunizmie, że powiedzmy jestem z tej ery lat dziewięćdziesiątych, gdzie jeszcze mogę zrozumieć, porozmawiać z ludźmi, którzy w Azerbejdżanie żyją, czy w byłych republikach. Bo jak tak sobie pomyślałem, nawet podróżując teraz po, po Kirgistanie, czy po Tadżykistanie, czy po innych republikach, młode pokolenie już po rosyjsku nie mówi, już z nimi jest ciężko nawiązać jakiś kontakt, oni nie, nie, nie pamiętają tamtych czasów. I jeśli ja będę miał powiedzmy te siedemdziesiąt lat, e, to moje dzieci już będą miały, podejrzewam, problem, żeby, czy wnuki, żeby, żeby tutaj nawiązać taki kontakt z tymi ludźmi.
Te kultury być może już wrócą do, do korzeni, że będą znów bardzo orientalne i po prostu już nie będzie tego wspólnego korzenia, nie będzie tego wspólnego, tej wspólnej historii Wielkiego Sojuzu, nikt nie będzie mówił po rosyjsku. Przez to może być po prostu naprawdę duży problem z, z taką komunikacją. Tak jak nam w Tadżykistanie mówili, że przy Duszanbe, że jest wszystko okej, że tam łatwo się dogadać, to na przykład jak się już na Pamir jedzie, to tam mówią po pamirsku i tam już jest zupełnie inna, inna jakby kultura, kompletnie inny, inny system porozumiewania się z nimi. Kto wie, czy tak nie będzie. Także to się zrodziło z Azerbejdżanu. No i tym bardziej się cieszę, to takie nawiązanie do tego, jak wcześniej mówiłem wam o tym, że to jest moja trzynasta republika.
To, co widzicie w tym materiale, to typowa kirgiska prowincja. Jedziemy przez środek Kirgistanu, przez małe miejscowości, co daje wgląd w specyfikę tego kraju, jak on naprawdę wygląda, ponieważ Biszkek czy na przykład Osz, to, to, to nie ma, że tak powiem, porównania z tym, co się tutaj dzieje na prowincji. To pokazuje, jakie są klimaty w tym kraju. Jak się okazało w praktyce, żeby dostać się do miejscowości Karzaman, musieliśmy przedrzeć się przez Góry Fergańskie. Droga szutrowa, także możecie sobie wyobrazić, że z granicy do miejscowości Jalalabad, a później do Karzaman jechaliśmy naprawdę bardzo długi czas. W Kirgistanie znalazłem się w dosyć osobliwej sytuacji, ponieważ chyba pierwszy raz łapiąc stopa nie zatrzymał się lokals, tylko zatrzymał się turysta.
Przed Państwem Góry Fergańskie, kierunek jezioro Sokikul. Uhu, dwa tysiące metrów.
Żeby dodać nieco pikanterii tej historii, okazało się, że kierowcą jest Rosjanka, a na samym końcu, gdy wymieniliśmy się swoimi Instagramami czy tam mediami społecznościowymi, okazało się, że to jest jakaś w ogóle influencerka rosyjska bardzo znana. No, ale generalnie z naszymi rosyjskimi sąsiadami podróżowało się całkiem spoko, nie było źle. Trzytysięczne Góry Fergańskie to jest wersja demo Kirgistanu, to jest tak naprawdę tylko pierwszy krok do poznania tego pięknego kraju. No my mieliśmy dosyć napięty grafik, po prostu gnaliśmy, gnaliśmy już od początku, już z Samarkandy, to był typowo trip drogi, gdzie oczywiście nie chodziło o zobaczenie jak najwięcej, tylko chodziło o zrealizowanie projektu autostopowego. Także na sam Kirgistan mieliśmy kilka dni, ale był to bardzo, bardzo intensywny czas. Mieliśmy niesamowicie wydłużoną dobę, poznawaliśmy masę ciekawych ludzi. No i wiecie, jak to wygląda w takich wyprawach backpackerskich, które bazują na autostopowaniu. Przygoda goni przygodę, także krótko, ale bardzo, bardzo intensywnie.
<clears throat> trzy tysiące metrów. Wjechaliśmy w pierwsze wyższe partie gór Kirgistanu. Obecnie znajdujemy się na jakichś trzech tysiącach metrów. No i generalnie, żeby wam uświadomić, jak, jak tutaj się porusza samochodem, to tak mniej więcej sto kilometrów to jakieś cztery godziny jazdy. Przynajmniej na tej drodze. Także bardzo, bardzo wolno, dużo skał, trzeba sprawdzać, czy uważać, żeby nie przebić opony. Często trzeba kamienie z drogi przenieść. No tak trochę się już gorzej oddycha. No w sumie jesteśmy na wyższym punkcie niż najwyższy szczyt Polszy. Wieje niemiłosiernie. Nie wiem, czy coś będzie słychać.
Ale zobacz, jak pięknie. Za mną pomnik poległych Kirgizów, prawdopodobnie albo mieszkańców Kirgizji, e, wcielonych do Armii Czerwonej w wojnie czterdzieści jeden czterdzieści pięć. Jeden z taki przykład e, pomników stawianych <clears throat> uczestnikom tej wojny. Generalnie w Azji Centralnej tych pomników jest sporo. Poszczególni prezydenci po odzyskaniu w latach dziewięćdziesiątych niepodległości tą sowietyzację cofają. Dobrym przykładem tego jest między innymi Tadżykistan. W Kirgistanie jest podobnie, tutaj jest jakby powrót do, do, do tych korzeni swoich koczowniczych. Natomiast takie pomniki jak ten wciąż są, będą i pewnie zostaną już z nami na, na długo. Mati, weź powiedz o tych fuck-upach. Coś nam nie, nie, nie idzie dzisiaj, co?
Nie idzie, czekaj, zobaczymy, czy się zatrzymałem. Nie zatrzymałem się, dobra, mogę mówić.
Czyli fuck up, kolejny fuck up.
Kolejny fuck up. No generalnie mamy dwa fuck upy, mieliśmy dwie miejscówki, które chcieliśmy zobaczyć. Wczoraj wydarzył się pierwszy fuck up, okazało się, że ee, droga, którą pokazuje Google, tak naprawdę nie jest przejezdna dla zwykłych samochodów i praktycznie nikt tam nie jeździ, więc musielibyśmy wynająć specjalny samochód z zapędem cztery na cztery.
W ogóle nie, nie było tej drogi na mapie chyba nawet, nie? W Google.
Nie, tamta była na mapie, tylko...
Na mapie trzy trzy chyba, nie?
Nie, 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 właśnie ta, co chcieliśmy wziąć, była na mapach, tylko że jest nieprzejezdna. A kazali nam wziąć, yy, po prostu jechać inną drogą, która, której nie było na mapie. Była tylko na mapy trzy, nie było jej na Maps me, nie było na Google Maps. No i generalnie ominęliśmy jezioro, które wydaje się naprawdę kozackie, no trzeba będzie, trzeba będzie po prostu wrócić. Będziemy mieli więcej czasu. A dzisiaj kolejny fuck up, bo chcieliśmy jechać na kanion. Też Skaska, też bardzo turystyczna miejscówka, znaczy bardzo taka popularna.
Skaska.
Warto by było się tam wybrać, no ale niestety, no niestety, okazało się przed chwilą, że, że droga też jest nieprzejezdna i trzeba objechać, to znaczy można tam dojechać, ale naokoło jeziora Issyk Kul, co zajmie nam cały dzień i nie mamy po prostu na to zwyczajnie czasu. Więc no co, musimy korzystać z tego, co mamy, jedziemy na Issyk Kul, zrobimy sobie zajebistego kampa na nasz ostatni dzień pod chmurką. No i trzeba korzystać z Kirgistanu.
Gdzie idziesz? Ka idziesz?
Swawojki.
Z Pawoi? Nie, no generalnie nam nie idzie w tym Kirgistanie, naprawdę. Przyjechaliśmy z, z Tadżykistanu, z, w Uzbekistanie w tej Kotlinie Fergańskiej była bomba. Już, znaczy, no tam już zaczęło się pod kątem stopa trochę psuć. Natomiast tutaj jest jakoś tak dziwnie. W ogóle też tak na marginesie to, to klimat się zupełnie zmienił. To jest niesamowite, że tak niewiele dzieli kilometrów te, te, te stany republiki, a jest zupełnie inaczej niż, niż w Tadżykistanie czy w Uzbekistanie już. Przypomina nam to zdecydowanie już Mongolię.
Już się pojawia kumys, już te, te twarze podobne, już, już jurty, już naprawdę jest nawet ta infrastruktura, a co jest też ciekawe, że te prowincje, które my tu prze-, przemieszczamy się generalnie po Kirgistanie takim szlakiem prowincji. Także widzimy Kirgistan od, od środka, od tych takich naprawdę zabitych dechami dziur. Ten nasz widok przekłada się na to, co, co, o czym czytaliśmy wcześniej, że minimalna krajowa w Kirgistanie, taka dosyć aktualna, to około stu pięciu złotych. <laughs> Podejrzewam, że zarobki to pewnie około trzystu czterystu dolarów w porywach. Także o, mamy chyba okazję. Zobaczymy, może się uda. Salam alejkum. A my na Issyk Kul. Ale może pada, może, a сколько прямо pojedziesz? To сколько kilometrów? Tak pla, plus minus. trzydzieści kilometrów. I to po drodze na Issyk Kul. A można bezpłatnie z tobą? Da? O, spasiba большое. Mamy furę! Jedziemy dalej. Do Samarkandy w Uzbekistanie, potem Pandżakent, Tadżykistan, u Tadżyków byli. E, a potem Dolinka Fergańska i potem dalsza. U was. Kirgizja, da, da, da. I teraz Issyk Kul, tam palatka będziemy. Mówiliśmy wam przed chwileczką o fakapach. Fakapów ciąg dalszy. No, niestety. Dalej nie pojedziemy.
Jadąc w kierunku Issyk Kul mieliśmy małą przygodę związaną ze zmianą koła. Ostatni raz koło zmieniałem osobiście chyba w Maroku parę lat temu. No teraz mieliśmy okazję, że tak powiem, asystować tylko naszemu kierowcy w zmianie tego koła, ale nasza pomoc jakby nie była jakoś szczególnie istotna, ponieważ ów Kirgiz znał się na rzeczy bardzo, bardzo dobrze. Ale wiadomo, no, chłopy przyjechały z dalekich krain, no i chciały, chciały pomóc za gościnę, za darmową podwózkę. E, także staraliśmy się <laughs> pomóc po prostu, żeby się jakoś wykaraskać.
Udało się. Koło zapasowe było. Tutaj widzę, że praktyka w zmianie koła. Trochę tam pomogliśmy, chociaż niewiele. No ale jedziemy dalej. Jakiś, jakiś, jakiś czas jeszcze.
Szczęście się do nas w końcu uśmiechnęło. Złapaliśmy gigantyczną okazję. Jakiś świeży, świeżo importowana kijanka z, z Mongolii. Gościu, gościu był w Ulan Bator parę dni temu. No i jedzie bezpośrednio nad Issyk Kul, także z trzy i pół godziny będziemy z nim śmigać. Jedziemy sto czterdzieści na godzinę, także w ogóle nadrobimy te wszystkie klęski dnia dzisiejszego. No i Issyk Kul. Wydaje się, że dzisiejszy kamp na Issyk Kul będzie w końcu takim kampem, jakiego sobie oczekiwaliśmy. Czyli, że rozbijemy się w miarę normalnej godzinie, sobie tam na spokojnie coś pochillujemy i spędzimy sobie po prostu fajnie ten czas, a nie, że o dwudziestej będziemy szukać po ciemku już jakiegoś skrawka terenu na rozbicie. Także bomba, jedziemy dalej. No tutaj za oknem, jak widzicie, było kiedyś jezioro, ale z tego, co nas, nasz, nasz, nasz yy, kierowca mówi, zostało, ten teren został sprzedany jakiemuś prywatnemu inwestorowi. Czy ta woda została sprzedana, tego jeszcze nie ustaliliśmy, ale generalnie z tego jeziora niewiele zostało. Gdybyśmy, <laughs> gdybyśmy tu chcieli specjalnie przyjechać, żeby mieć widok na jezioro, to byłoby lekkie zdziwienie tam. Nic tam nie ma.
Po wielu godzinach przedzierania się przez Kirgistan dotarliśmy w końcu nad Issyk Kul, czyli największy zbiornik wodny w, w tym kraju. No i przez dłuższy czas zastanawialiśmy się, jaki, jakie miejsce obrać za nocleg. Trafiło w końcu na Czopon-Atę. Z tej perspektywy to był błąd, ponieważ Czopon-Ata jest dosyć dużym kurortem turystycznym. No i zaczęliśmy szukać na nadbrzeżach możliwości rozbicia się. Pośród niestety, ale wielu ośrodków turystycznych. No nie była to łatwa misja. No jak się okazało, było to dosyć karkołomne przedsięwzięcie. Ale efekty tych działań zobaczycie w następnym epizodzie. Już z tego miejsca zapraszam Was na kolejny epizod z Kirgistanu. Będzie on poświęcony w stu procentach biwakowi nad jeziorem. Cześć, trzymajcie się, hej!
Eee, ósma rano, Issyk Kul. Jest taki zapaszek, mam wprawdzie katar, ale coś poczułem.